Zapowiedź Ghost of Tsushima Director's Cut mocno wzburzyła grono odbiorców PlayStation. Umstują oni teraz zarówno w komentarzach pod postem PlayStation, jak i otwierają coraz to nowe posty na forum dyskusyjnym gry na Steamie. Wśród najczęściej powtarzających się określeń jest zdrada i że pecety dostają co najmniej dwie nowe gry w tym roku, podczas gdy PlayStation nie będzie miało ich wcale, gdyż Sony nie zdecyduje się raczej według ich najnowszego raportu finansowego wypuścić nic ze swoich gier first party aż do 2025 roku. To nie jest pierwsza taka sytuacja, gdy fanboje Sony reagują tak impulsywnie, bo podobne akcje miały miejsce już podczas ogłoszenia portu Horizon Zero Dawn, God of War 2018, Spider-Man i Miles Morales od Insomniac, Days Gone, a nawet Uncharted Dziedzictwo Złodziei i Last of Us Remake, perła w koronie Naughty Dog. Zastanówmy się zatem, co powoduje tak gwałtowną reakcję. Przecież nikt PlayStationowcom tych ukochanych gier nie zabiera. Ba, dzięki otwarciu się na nowe rynki Sony jest w stanie zarobić więcej pieniędzy, a te przeznaczyć na jeszcze lepsze nowe gry. Oczywiście ta teza nie bardzo pasuje już nam do współczesnych czasów, gdzie duże firmy odchodzą od produkowania gier dla pojedynczego gracza, o których wspominałem wyżej. Zamiast tego kierując się drogą szybkiej i łatwej kasy z wypełnionych po brzegi mikrotransakcyjnych gier usług tworzonych w większej części przez sztuczną inteligencję, której przecież nie trzeba płacić miesięcznej pensji. Mimo tego wciąż będą powstawały gry dla pojedynczego gracza, gdyż zmiany nie nadejdą gwałtownie, ale będą postępować stopniowo. Coś podobnego zdarzyło się przecież z dystrybucją cyfrową, która praktycznie wyparła wydania fizyczne gier. Ona też, podobnie jak sam Steam, rozgościła się na rynku stopniowo, aż dożyliśmy współczesnych czasów i jedną z tych gier wydanych tylko cyfrowo, mówimy o PC, jest właśnie bohater tego całego zamieszania. Pomijając dygresję, zupełnie nie rozumiem zatem atakowania graczy pecetowych hasłami typu to wasza wina, to wy zabijacie PlayStation i graczy PlayStation, co czytam w komentarzach. Sony poczuło interes w wypuszczaniu gier, które już się nie sprzedają na konsoli, a mogą je sprzedać na PC. To Sony wychodzi do nas, graczy pecetowych, z ofertą, a nie odwrotnie. Oczywiście pełno jest postów na Steamie domagających się takiej a takiej gry, by została przeportowana w następnej kolejności, najczęściej Bloodborne, ale bądźmy realistami. Nikt z Sony tych postów nie czyta, a nawet jeżeli jest taka wydelegowana osoba, to gracze mogą sobie chcieć, a Sony i tak zrobi to, co im się opłaca. A póki co opłaca im się wydawać te gry na PC po bagatela wcale nie małej cenie. Za nową grę PlayStation na Steam trzeba w 2024 roku zapłacić ponad 250 zł, co jest dość wysoką ceną. W tym samym czasie używane egzemplarze gier na PlayStation 4 lub PlayStation 5 można dostać za od kilkudziesięciu do góra 100 zł.
Graczom pecetowym nikt nie robi zatem łaski, że gry wydaje się poza PlayStation i jest to czysty interes dla wydawcy. Rozumiem fakt, iż gracze PlayStation mogą być rozgoryczeni ostatnimi decyzjami Sony i w tym, że w tym roku nie będzie żadnego hitu pokroju Spider-Man 2. Chociaż z tym hitem to bym się nie rozpędzał, bo jest on w moim mniemaniu gorszy niż poprzednie dwie części i maczało przy nim palce Sweet Baby Incorporated, a to jest prawdziwy rak, którego należy tępić wszelkimi możliwymi sposobami. Jest to firma konsultacyjna, która zastrasza game developerów poprzez cancel culture, jeżeli w grze nie pojawią się treści inkluzywne i reprezentacyjne. Rozgoryczenie może też wynikać z faktu, że coraz mniej wydawców inwestuje w nowe IP, zamiast tego tworząc remake'i lub remastery znanych i uznanych tytułów, żądając za to horrendalnych sum. Ale tak wygląda cała nasza popkultura obecnie, a upowszechnienie się AI nie wpłynie na poprawę sytuacji, lecz przyspieszy dalszy upadek, bo po co ktoś ma się starać, gdy inni wpiszą kilka linijek do takiego na przykład czatu GPT i będą mieli gotową całą narrację, fabułę, a może nawet gotową grę. Nikt przecież nie wie, jak daleko to się posunie. Ale nie rozumiem i nie będę akceptował tego, iż niektórzy próbują się mścić na Bogu ducha winnych graczach pecetowych, którzy od dawna czekali na taki a taki tytuł, ale nie mogli w niego zagrać, bo nie mieli lub nie chcieli kupować drogiej konsoli tylko po to, by w ten jeden tytuł zagrać. I wiem, że zjawisko nie dotyczy całego grona graczy PlayStationowych, a jedynie kilku wokalnych ekstremistów. Nie sądzę też, by to, co tu teraz powiedziałem, kiedykolwiek do nich dotarło i spowodowało, że zmienią swoje zachowanie, gdyż jak mówi powiedzenie, starego psa nowych sztuczek nie nauczysz. Ale mimo to chciałem podzielić się z wami tym, co myślę na dany temat. Taki kolejny wybuch nieuzasadnionego gniewu również na mnie, jako gracza pecetowego, sprowokował mnie do napisania tego skryptu. Zamykając temat, fanboizm, nieważne czy to z jednej, czy z drugiej strony, jest postawą wysoce szkodzącą grom i graczom jako ogółowi. Ale myślę, że część winy ponoszą za to wielkie firmy, które od lat budowały wizerunek my kontra oni, jednocześnie tak manipulując swoimi odbiorcami, by nastawiać ich przeciwko drugiej stronie, a jednocześnie zachęcać do kupowania tylko produktów ich firmy. Natomiast drugą ponoszą wszystkie wielkie media zajmujące się tematyką gier. Zwłaszcza dzisiaj, gdzie coraz częściej widzimy artykuły na portalach napisane tylko po to, by użytkownicy mogli się wyzywać i obrzucać błotem w komentarzach, podczas gdy taki artykuł ma bardzo wysoką klikalność, co przekłada się na zyski. A o tym, że growe dziennikarstwo z kiedyś rzetelnego w ostatnich latach zmieniło się w kolejny PR dla takiego a takiego wydawcy, z którym redakcja ma podpisaną umowę, nawet nie chcę wspominać. Dlatego cieszy mnie to, że bańka wyłączności pękła i gracze mogą wreszcie sami zadecydować, czy będą ogrywali dany tytuł jeszcze raz na konsoli, czy może jednak zdecydują się na zakup wersji na PC.
Jak widać, przez lata dało się to robić, bo powstawały gry co najmniej na 3, a teraz nawet na 4 lub 5 platform, więc gadanie o tym, że dana gra jest zbyt trudna do przeniesienia, można między bajki włożyć. Nie w czasach, gdy te same procesory od tych samych firm znajdują się we wnętrzach konsol czy pecetów. Oczywiście to nadal wymaga sporo pracy i nakładów finansowych, ale nie aż tyle, co stworzenie od zera całej nowej gry. Ghost of Tsushima Director's Cut było jedną z moich wyczekiwanych gier na PC i cieszę się, że oficjalny port jest w drodze. Jest to dla mnie taki Assassin's Creed w Japonii, którego nigdy się od Ubisoftu nie doczekałem. Co prawda obudzili się dopiero teraz i robią Assassin's Creed Red, ale moim zdaniem spóźnili się na imprezę i zostali tylko pustą salę. Poza tym, jeżeli to ma być jeszcze większe od Assassin's Creed Valhalla, to ja podziękuję. Ta gra wymęczyła mnie już na samym etapie podstawowej wersji gry, a za dodatki, oprócz Dawn of Ragnarok, którego nie zamierzam kupować, nawet się jeszcze nie zabrałem. Być może kiedyś w czasie nagrywania serii. W każdym razie premiera gry Ghost of Tsushima Director's Cut zapowiedziana jest na 16 maja i pieczę nad portem sprawuje studio Nixxes, którzy na koncie mają dobrej jakości porty, które nawet jeżeli miały pewne problemy, to były naprawiane w szybkim tempie kolejnymi łatkami, co może irytować twórców i użytkowników modów, ale tak bywa. I to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, aczkolwiek chciałbym, by nie zmieniła się ona w polowanie na czarownicę, ale była merytoryczna. Ode mnie to wszystko. Mówił dla was SG, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!